Cześć wszystkim i witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Pikantny Kierowca. Jak widzicie, nie po to tutaj, słuchajcie, widzicie, że jestem w sklepie Play. Tak, jestem w sklepie Play, słuchajcie. Jeśli chodzi, dlaczego po prostu się znajdujemy? Oczywiście przyjeżdża, patrzcie sobie sklep Play, tak Euro Truck, słuchajcie, patrzcie. No i słuchajcie, patrzcie. Euro Trucker Extreme Truck Driving Simulator Drive wcześniejszy dostęp. No to patrzcie, biorę, instaluję. No i zobaczymy. Jeszcze nawet nie otwierałem, ponoć to jest realistyczne. Okej. Dobrze, trochę ściszę tą muzyczkę. Okej, ustawienia. Ustawienia. Quality High. Wiadomo, kierownica. Tylko to. Zobaczymy, jak realistyczne. To gramy. Okej. Mamy nietypowy. Okej. Dobra, trzeba zaakceptować. Summer, Winter. Jak widzicie. Okej, jest summer, słonecznie i zima. Najpierw chcę zobaczyć zima. Levele. Nie lubię leveli. Aha. Czy to nie jest tak jak było na zdjęciach? Czyli mniej więcej ponoć z Euro Trucka związane. Okej. Jak widzicie, to jest na czas. Ja nie lubię, słuchajcie, gry na czas do tyłu. To do przodu są może lecieć, ale nie lubię do tyłu. A dlaczego? Bo po prostu, no po prostu mnie to wkurza. Sobie czas. Jeśli chodzi o to sterowanie, to dziwadło. Może to jest, nie wiem. No i widzą policja. Powiem tak, ile to jest leveli? 20 każde. To same zobaczymy, jak to wygląda. Słuchajcie, jestem zdziwiony. No w sumie się nie dziwię, że no, nie wiem, czy to jest początek tej gry, czy to po prostu już tak jest zastawione. No, powiem tak, jeśli chodzi o to wszystko, to na razie nie będę oceniał, ale mi się wydaje, że to... O, widzicie? Tak nie umiem, nie da się, słuchajcie. Drift ciężarówką, nie da się. Jakieś zielone tosia lecą. Nie da się zmienić kamery, to jest minusem. Tutaj jedź, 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 jedź. Jedź! W sensie nie dziwię, że nie umie podjechać pod górkę, no bo w sumie to jest pojazd ciężarowy, no nie. Więc się akurat nie dziwię, że to nie chce podjeżdżać, ale myślałem, że to będzie fajnie wyglądać.
Dziwne. Przynajmniej dymek leci jak ten. No powiem tak, no, a co się stanie, jeśli ja spadnę? Co się stanie? Patrzcie, o! O to mi chodziło też. Patrzcie. Szkoda, że się nie rozwala jak biednik drew, ale może być. Widzicie, robię fikołki. O, pyk, pyk. To też się stanie. No i nie pojadę. Okej. Dobrze, no to w takim bądź razie jeszcze raz. Dobra, teraz tak, robimy sobie rozpęd. Ściszę sobie tą grę, bo kurde, nie wiem, czy ta muzyka czasem nie ma praw autorskich, no bo wiadomo, no, jeśli ma prawa autorskie, no to dziwne, no ale dobra. By lepiej nie mieć, no widzicie, ta ciężarówka umie driftować. Widzimy się, jak będę na górze. Dobrze, słuchajcie, ja już tutaj podjeżdżam pod górkę. O, tutaj 2 minuty zostały, nie lubię słuchać czasu do tyłu. Kto lubi czas do tyłu, no to napiszę w komentarzu, jeśli ktoś nie lubi, no to zostawię łapkę w górę. Tak, zostawię łapkę w górę, subskrypcję, jeśli ktoś jest tu nowy w ogóle. O, dobrze, teraz nie spadam, bo chyba się nic nie stanie, więc jadę. Idziemy sobie. Powiem tak, nie ma tu żadnych pojazdów innych, to jeżdżą. To jest strasznie minusowe. No jeśli chodzi o ocenę tej gry, no to... O, no to słuchajcie, powiem tak. Jest bardzo dziwna. No to nawet wygląda ok. To słuchajcie, te menu gry jest ok. Mi się podoba. Tylko nie ma dużo ustawień. Nic tutaj się nie robi. Tylko jedzie się tam ciężarówką. Skąd ma się wziąć pieniądze, to jest nieważne. Żeby odblokować wszystkie auta, trzeba zapłacić 18 zł. W sumie? No jest okej, to są tylko dwa pojazdy, ale nie wiem, po co jest nacisk paliwa. Tak więc słuchajcie, oczywiście reklamy. Co to zrobimy? Takie, bo jestem, o, nie tu, tu, no. No i dziękuję wam bardzo za uwagę. Dziękuję w ogóle za oglądanie tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, a my widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć.
Yeah.